Cześć, witajcie. Wybieram się dzisiaj nad Wisłę. Sprzęcik zapakowany. Tym razem mam już śruby pod akumulator, nie zapomniałem. Troszkę popływam. Sprawdzę pompkę, bo skleiłem, czy działa. Jeszcze chciałem zrobić mocowanie takie pod akumulator gdzieś na pontonie. Przykręcić tam do pawęży, także zobaczymy, co się wydarzy. Jadę i widzimy się już na miejscu. No, jestem na miejscu. Powolutku już działam. Dzisiaj, dzisiaj tak podejrzanie nic nie zapomniałem. Także coś, coś jest nie tak. Nawet zabrałem tą końcówkę ze sobą. W razie jakby pompka nie wydoliła. No tak ją skleiłem. Najpierw zgrzałem, później na tym kleju do pontonu. No wygląda solidnie. Tu była taka szrama i tędy uciekało. Zobaczymy, czy to coś da. Jeżeli nie da, to zakładam tą końcówkę tak jak tu. No i tym moim kompresorkiem, nie? Już próbowałem, działa. Także tego nie zapomniałem sobie zabrać. Śruby mam do akumulatora. Nawet picie wziąłem dzisiaj. Kurde no. Tu jest fajnie. Elegancko. Dobra, działam. Jeszcze ten. Jeszcze tu chcę, jak już będę miał podłogę zamontowaną, spróbuję coś tu wykombinować tak, żeby ten akumulator po prostu na jakimś pasku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, powiem wam, że nawet zadziałała ta moja prowizora. Od razu lepiej. Kill też napompowany, także dzisiaj pływam normalnie. Zobaczymy, co pokaże silniczek. No, wiele się nie zmieni, ale jednak ostatnie pływanie to ja czułem, że ten ponton jest po prostu nienapompowany, nie? Bo się nie dało. Dobra, działam. Tutaj pokażę wam od razu, kurde, z tą kamerką. Yy, coś takiego. I w tym miejscu będę chciał jakiś pasek taki dać, żeby ten akumulator po prostu nie latał, nie? Zaraz coś tu ten. Nawet wkrętarkę wziąłem i wkręty, także nic nie zapomniałem.
Powiem wam, że z tym silniczkiem to no nie będę tutaj kozaczył, że jest spoko, super, że se dacie radę, bo jest naprawdę ciężko, ale ale no daję radę, wiadomo, no ale do lekkich rzeczy to nie należy. Odpalam. Zobaczymy, jak pójdzie. Linia dobrze jest, dobrze, bo kurde zawsze coś... No dobra. Wygląda na to, że jest pełny. Dam mu ssanie. Dam mu ssanie i fajna sprawa, bo już nie muszę siedzieć w pontonie. Jeszcze tylko luz, czy na pewno jest. A i tak chyba nie odpali. Aha. Jak jest na biegu, to on nie odpali. A w ogóle nic. Nie wiem, czy, czy nie musi być opuszczony. Zaraz sprawdzę. Tam chyba wszystko dobrze podpiąłem, jak się nie mylę. Ale nie ma w ogóle reakcji na... Tak, tak jakby był... Nie, na biegu nie jest. Coś musiałem źle zrobić. Momencik. No, jak się to mówi, wsadziłem nie do tej dziurki, co potrzeba. <laughs> No dobra, jeszcze raz. Dam go troszkę na głębszą. No, ale powinno być ok już. I mamy. Nie ma jak szarpaczek, nie? Dobra, muszę jakoś wskoczyć. Kurde, strasznie wieje. Ach! Nie wiem. Nie no, muszę odłożyć kamerkę, bo sobie nie poradzę. Muszę od razu za wiosła i bo mnie zniesie tam w krzory. Także zaraz się widzimy. No dobra, wypłynąłem z tej zatoczki. Kurde, jak on cichutko pryka, no. Muszę uciekać stąd, bo znosi. A jeszcze na ssaniu. Bardzo fajnie, przyjemnie. Teraz mu dam na luzie. No kurde, naprawdę jest mega. Mega cicho.
Płyniemy. Jeszcze później z tym zbiornikiem sobie coś ogarnę. Silnik dokręcę. O, w razie czego zabezpieczony. Sylweczkę założymy. Siup. Nie, zbiornik muszę wziąć spod, spod tyłka, bo mi drga. Po prostu siedzę tak jakby na nim i tu troszkę mnie to nie pasuje. Jak na taki ładny dzień powiem wam, że wędkarzy nie ma. Troszkę dziwne. Ale może i lepiej. Poszaleję tu trochę dzisiaj. A jest jednak wędkarz. O! Ślizg piękny. Cisza. Jeszcze dalej jest cichuteńko. Szkoda, że wieje, bo o, będzie lipa z tym wiatrem. No, ja wam o jednej rzeczy zapomniałem powiedzieć, dość ważnej, że wyczyszczony jest gaźnik taką myjką ultradźwiękową. U Marcina wyczyściliśmy go. No i niby była dziura, jak próbowałem w garażu, a teraz nie ma w ogóle. Można odkręcić manetkę, tylko ta deska moja tutaj nie jest zbyt... Także jest dobrze. Prędkości nie poprawiło. trzydzieści trzy dalej jest, ale można dać kichę.
Taki dziwny dźwięk jest. Nie wiem, co to jest. Jakby ktoś mógł napisać w komentarzu, czy ma coś podobnego. Jak odpuszczam gaz, jeszcze go nie ma. O, teraz. Nie wiem, co to jest. W szóstce tego nie miałem. Yy, ten dziewięć osiem w dwa T. Jak oglądałem filmik, zauważyłem, że też coś takiego podobnego miał. Taki dźwięk. Coś mi tu... A, to mi tak rzęzi, kurde, to było... Później mu sprawdzę, czy się wyżej kręci, ale nie sądzę, żeby się wyżej kręcił, bo prędkość taka sama. Także jest pewnie to samo. Ale dziury nie ma, jest dobrze. Nie gaśnie, trzyma pełne obroty. Jest czym przyłożyć. Ogień! O, ten dźwięk właśnie. Coś jest tam, czy coś drga, nie wiem. Płynę do końca tam, zobaczymy, co tam słychać. Zmieniłem trymik. Wiecie co? To coś jest piękne. Naprawdę. Jest coś pięknego. Tak się wydaje, nie? No niby spoko, fajnie pali z, z manety, znaczy tego, z szarpaka, ale jednak troszkę wygody człowiekowi nie zaszkodzi. Łogień! O, tak jest słabiutko. Słabiutko, trzydzieści jeden. Słabiutko, a dałem mu maksymalnie w, tak jakby w tą stronę. Chyba najlepiej jest na środkowe, albo odpuszczę jedno, bo jest słabo. No tam dwa, dwa na godzinę, no ale wiadomo. Czemu ma być tyle, jak może być lepiej? No, przekopałem jeszcze Po tych trymach jest tak jakby przedostatnie okienko. Już nic nie kopię. Wpadł nowy rekordzik. Dobra, zaraz wpadnę. Jest nowy rekordzik. Bardzo fajny. Nie wiem, czy ktoś, czy to będzie widać. W każdym razie trzydzieści pięć. Wpadło trzy pięć, także jest dobrze. Myślę, że raczej taki trym już zostawię. Nie wiem jeszcze jak w dwie osoby, ale... A to też warunki, tak? Na razie pływam, bo jest dobrze. Nie ma dziury. Troszkę podnosi go za bardzo. O, ale wieje. Co powiem, no. Ten dźwięk mnie drażni. Nie wiem, co to jest. No i pływać, cieszyć się. No. Szkoda, że tak wieje, bo wiem, że to się kiepsko nagra. Ale płynę tam tak jak miałem do samego końca, popłynę i zobaczymy, co tam słychać. Dawno nie byłem. O, powiem wam, że fajnie jest, bo te dwadzieścia, dwadzieścia dwa na godzinę płynie się bardzo spokojnie. Z ogromnym zapasem gazu. No i cichutko jest, nie? Wiadomo, no silnik chodzi, pracuje, musi być jakiś tam odgłos, ale jest okej. Naprawdę jest cichutko. A na wolnych obrotach to jest mistrzostwo, po prostu coś pięknego. Ale tak do dwudziestu na godzinę to jest super. A zazwyczaj tyle się pływa, bo to jest taka, można powiedzieć, przelotówka, nie? Pływam cichutko, niemalże jak na elektryku. Naprawdę. Myślę, że na brzegu to mnie w ogóle nie słychać. A prędkość trzy kilometry na godzinę, czyli tak fajnie nawet. Nie wiem jak do trollingu, czy taka prędkość na wolnych obrotach jest dobra.
Nie będę tam... W... Znaczy nie, no w sumie wpłynę tam. Miałem nie wpływać, ale wpłynę. Troszkę nim telepie, powiem wam szczerze. Skręca, bo tutaj jest taki na luźnym. Ale tak mi się wydaje, że szarpie nim trochę. Może ma troszeczkę za niskie te obroty. No ale jak nie gaśnie, to, to niech se takie ma. Jak se takie ma, to co ja mu poradzę, nie? Jakby mu nie pasowało, to by gasł. A skoro pyka sobie, to niech sobie pyka. Niech się morduje, co mnie to obchodzi. <laughs> Nie ma wędkarzy. Zawijam, bo jak mi zamkną bramę... Uuu, a. Nie, powiem wam, że jest czym przyświrować. Aż strach, bo tak nakręcać, kurde, na takim pełnym gazie to nie jest za ciekawie. Naprawdę. Już miałem okazję się przekonać. I takie manewry, wiecie, jakie takie dość ostre z, z gazem. <laughs> Styki trochę. Trzeba by było pasy zapinać, a nie na takiej ławeczce śmiesznej. <laughs> A z tym zbiornikiem, co na początku powiedziałem, że tutaj nie może być, bo jest lipa. Okazuje się, że jest bardzo fajnie. Dlatego, że jak siedzę, to tak, w tą stronę mi nie poleci, bo go korek blokuje. A w tą stronę blokuje ten. Także w sumie jest pod ławeczką, nie przeszkadza, nie lata. Spoko. Zostaje tutaj. No, tutaj chłopaki to fajną robotę zrobili. Profesjonalka, naprawdę. Fajne zejście. Oczywiście nie na ponton, bo to pewnie nie o to chodziło, ale no, jak sobie łowią, no to coś fajnego.
Podskrzypiu... Coś mi tu skrzypiuje. <laughs> No na wolnych obrotach go szarpię. Także chyba są troszeczkę za wolne. O. Teraz nie będzie skrzypiał, ale za ciężko chodzi znowu i dlatego mam gdzieś, tak można powiedzieć, na środku to ustawione, tak jest w miarę. Trzeba będzie nas smarować. To co, damy mu w kichę? Bo muszę się tutaj usadowić. I jesteśmy w ślizgu. Myślę, że trzy sekundy. Mam trzy do sety. <laughs> To znaczy się trzy do ślizgu. <laughs> Dobra. Trzy, muszę się zaprzeć tu. Cztery, a wy będziecie sobie liczyć, a ja wam powiem kiedy. Trzy, cztery, start. I ślizg. A prędkość na razie trzydzieści, trzydzieści jeden. O, trzy do ślizgu to nie jest źle, co chłopaki? Może trzy i pół. <laughs> I pizda mu. Świrujemy. Woo! Wow, za blisko jesteśmy brzegu. Nie, nie da się tak powygłupiać, bo kurde, jest niebezpiecznie. Człowiek by się powygłupiał. Woo! Ale żartów nie ma. Naprawdę. <laughs> dziewięć dziewięć, nie ma żartów. <laughs> No. Powiedzmy, że nie ma żartów, ale tak coś pomiędzy nie ma żartów, a jest dobra zabawa. O.
No coś pięknego. No, no, powiem wam, że tak wchodzić w zakręty w pełnym ślizgu. <laughs> Fajnie. <laughs> Kurde, jeszcze mi ta butelka tu. Za dużo szpeja jest, nie? Na takie wygłupianie. O kurde. A ja myślę, co mi tak śmierdzi? Właśnie miałem mówić, że coś mi, że mi nie śmierdziało paliwem, teraz mi śmierdzi paliwem. Kurde, już wiem czemu. Bo ja jak ten, to ja go tu trochę dociskam i po prostu stąd. Mam to pod nosem po prostu. Aha. Kurde, no nie za fajnie, bo... O kurde, mi się myli. Cały czas mi się ten przycisk myli. O, przepraszam, kamerka. I gaszę go tym. Kurde, no to widzicie, no niby jest fajne miejsce na, na zbiornik, ale śmierdzi pod nosem. Ja wiem, no linii jest na tyle. Poprowadzę jakoś tam. Tu kupię takie przylepki i taką siateczkę sobie wsadzę. To miejsce tak czy siak zawsze jest zawalone gratami, to może być tam zbiornik i troszeczkę sobie gratów będę wsuwał jeszcze tam pomiędzy. No tak to zrobię. Przyda się taki balaścik na przodzie. No. No i jak wam się podoba silniczek? Bo nic nie mówicie. Fajny jest. Fajny, tylko ciężki skurwel. Gada od strzała. Kurde, no to marzenie. <laughs> Także nie ma się co zastanawiać. Jak się ktoś zastanawia, że może se kupię, może nie. Kupować od razu, bo kurde. Bo jak nie, jak nie teraz, to kiedy? To nigdy, nie? Nie ma co. Sześciokonny, czy, czy dziewięć dziewięć, czy ten, no to szósteczka też fajnie pływa. Następny wypadzik na szósteczce. Zobaczymy, jaka różnica.
Jeszcze tutaj sobie zmierzę odległość tej płyty do dna. A właśnie, bo tutaj jeszcze mogę coś z drewienkiem przykombinować. A, w szóstce nic to nie dawało. Zobaczę tu, mam jeszcze tą płytę. Też mogę ją założyć. Może kiedyś założę i nagram filmik. Zobaczymy przy, przy większej mocy, czy ta płyta coś daje. Także jakieś plany są. Nic, płynę dalej. Jeszcze mam kawałeczek drogi tam do, do mojej miejscówki, a jeszcze płynę w drugą stronę do końca. Ile się da. Pyk. Kurde, skrzypi. <laughs> Jest. Woo! Fajnie, fajnie. Dość ciekawy slipek. Tylko jak tu dojechać? Widzę błociaro. Tam gdzieś, kurde, no droga nie za ciekawa, ale samo to zejście. Tutaj woda też tak nawet nie za głęboko od razu można wejść, silnik zawiesić. Powiem wam, że dość ciekawie to wygląda. Hmm. Ktoś sobie zrobił, no. Może by się nie obraził, jakby od czasu do czasu tu ktoś sobie pontonik zrzucił. Nic, płynę dalej jeszcze tam za ten most i wracam powoli. A jestem już na brzegu. Pontonik się suszy. Także tak. Gaźniczek wyczyszczony. Ponton napompowany. Bo ostatnio, tak jak mówiłem, no był niedopompowany. No osiągi się w sumie nie poprawiły. Jest trzydzieści trzy na godzinę. Tam miejscami było więcej. Ale to tylko takie... Tutaj nawet widzę top, top trzydzieści sześć. No ale to nawet nie wiem kiedy, bo powiem wam, że no nie cały czas patrzyłem na to. Ale to na pewno tylko tak jakieś... Generalnie tak jak pływałem, no to było trzydzieści trzy, trzydzieści dwa na godzinę, także spokojnie.
Nie potrzeba więcej, tak czy siak powiem wam, że ten ponton mój na większą prędkość się chyba już nie nadaje, zaczyna falować podłoga. Także te trzydzieści trzy na godzinę jest w sam raz. Nie jest źle. No, najważniejsze, że nie ma dziury w gazie, normalnie fajnie odpala. Nie gaśnie na wolnych obrotach, także jest ok. A może na następny sezon kupię gaźnik nowszy, bo ten, ten jest oryginalny, także ma już dobre parę lat. Także nowy gaźnik, może jakieś ulepszone są, może będzie coś lepiej. Na razie zostaje tak jak jest. Tyle. Dobra, nie przedłużam. Także trzymajcie się, cześć i do następnego. Hejka.